Przodu, chuja. Z rybami już mnie ręka boli.
To jest.
To jest sztuka.
Znaczy, to nie na podbierak, żeby nie uciekł.
Mhm.
Widzisz go?
Jest.
On też nie widzi, ucieka.
Czekaj.
Nie, jak, do, jak dobijemy, to dobijemy, wiesz, to i chuj nie będę kurwa. I kurwa, żeby mi...
Tak, tak, no, to nic się nie stanie. No.
Potem się odepchamy, no.
Tak, wiosną się odepchamy.
Tylko, że on się nie odbił, kurwa, od dna.
O, o, o.
O, e.
Ale ja myślę, że on dobrze zapięty jest. Ja nawet nie widziałem.
Jest, blacha cała siedzi, on jedną ją ładnie.
Dobrze zapięty, nie?
Jest na pociąg wodzie będzie go widać.
Zobacz. trzydzieści sześć.
O, ale! Ale piękne, kur... Ale piękne!
Zobacz, teraz widać.
Tak! O tak, o tak! O tak!
Dawaj podbierak.
Come baby, come.
Mirek, weź, weź go.
Czekaj, czekaj, już, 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 poczekaj. Muszę, już, już, już panowie, sekunda. Nie, nie, cało połknął.
Co? Dobrze jest. Dobra, trzymaj go tak, trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Mirek, ja bym chciał, ja bym chciał to nagrać, no.
Już, już podbieram. Dawaj, dawaj, dawaj go teraz pomalutku, no.
No. I tak jak robiłeś, na, na, na wodzie, na wodzie.
Poczekaj, może na szybko. On już, już powietrza złapie, to wie.
O tak. O tak. O tak.
No nie wiem, ile ze trzydzieści sześć inczy chyba ma. Już ile warczę? Z dziesięć minut, nie?
Zaraz go, no. Pomalutku, teraz go podprowadź, tutaj jakbyś mógł, on ucieknie jeszcze, wiesz.
Tak jest, tak jest, tak jest. Nie ruszajcie się. Nie, nie, nie.
No. <laughs> Ja gotowy do podbierania jestem, a tu.
On nie, on nie gotowy jest.
Uhuhuhu.
To ma...
Ale, ale,
Ma siłę, co?
Ale to, to jest waga, waga ryby, rozumiesz,
Ale ma siłę, zobacz, nie? No.
ale filmik, ty.
wielkość, no. Predator tak zwany jest tutaj. Żeby ktoś siatkę tylko nie wlał, wiesz?
O, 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 o. Dobra, dobra, dobra. I przypro, przyprowadź go. O, pięknie zapięty.
O tak, o, mordę otwiera, widzisz?
Pięknie.
Tak. On nie gotowy. No człowieku, to przecież to film się skończy, ty na nim.
Pięknie zapięty. Pięknie zapięty. To jest prawidłowe zapięcie szczupaka.
Dobra, ciągnij, ciągnij.
Tak, tak, tak.
Ja go podbiorę teraz.
Teraz, teraz go weźmiesz, teraz go weźmiesz.
Nie, jeszcze bliżej łódki, bliżej łódki, bo inaczej on się...
Teraz.
Tylko w Kanadzie.
Ach, frajdę ty. Ach, frajdę, co? Pomalutku. Mocno tak, daj mu jednak luz, bo to żeby nie, żeby nie urwał.
On jest zmęczony, on już jest zmęczony.
Ile?
Już, już teraz, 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 teraz.
Tak. Podciągnij, ja go wezmę.
Wszystko. Ja cię,
Dawaj, dawaj, dawaj.
Proszę bardzo, ja cię pierdolę.
ja cię ciociu!
Jo cię ciociu!
Dobra. Wyłącz film, będą zdjęcia.
Nie, nie, nie!
Czy, czy, ja, ja wezmę szczęki, bo to kurwa, ja nie wyjmę tego.
Zobacz! Kurwa, zobacz, co... Mirek, zobacz!
Jaki szeroki, no mówię ci.
Ty, dziesięć inczy, kurwa, w tym!
Tu podbierak się połamie, rozumiesz, jak tak się...
Ale jaja!
Wiesz, jakie chodzą? To tu właśnie. I zaraz cofniemy się znów, bo ten kamień, z powrotem pod kamień tam.
Tak, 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 tak! Co? Co?
Ile ma?
On ci nie wyskoczy? Dobra.
Dobra, patyk.
Uuu.
Ile on może mieć?
Bo mówię.
Trzymaj, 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 trzymaj.
dwadzieścia dwa funty.